Cześć widzowie, witam was w nowym odcinku, ale poczekajcie, jeszcze coś sprawdzę. Dobra, wszystko jest dobrze i jak oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, co się stało, było mocno. I pierwsze co zrobię, to przeniosę na szybko crafting do mojego domu. Z- te, nie. Mój największy przeciwnik w poprzednim odcinku. Dobra, zabiję go. Przydałaby się jakaś skrzynia. Dobra. Oj. I gdzie jest to sk- Co ja zrobiłem? Aha, dobra. To czyli, że mam podwójną skrzynię, bo nie zauważyłem, że mam drugą. Ale zresztą dobrze. Mam więcej miejsca przynajmniej. I pozostawię te niepotrzebne itemy. Pszenica, właśnie, pszenica. Z ilu pszenic? Aha, tyle się robi chleb. To czyli, że mogę mieć trzy chleby. To dodatkowo zostawię. Przydałoby się więcej desek. To zrobię tak, więcej patyków. Tak. Tylko kilof chcę. I nowy miecz. Wiem, że trochę teraz marnuję, ale potem się pozdobywa inne rzeczy tam. Idę do kopalni od razu, bo na tym miał zależeć ten odcinek. Rudy miedzi to nie zdobywam, bo nie ma co. Idę od razu na dół. Nie mam pochodni, co jest najgorsze, ale coś tam się zrobi. Mam zawsze kilka w zapasie wszystkiego. Dobra. Oj. No i fall damage tutaj jest najgorszy. Ale mogę wreszcie wydobyć węgiel. <gasps> Mój największy wróg. Nie, czemu? Dobra, chleb. Chleb, chleb. Trzeba się ostro uleczyć, jak mam z nim walczyć. Gdzie on? Tam. Dobra. Uleczę się już na maksa. Tutaj jest. O nie. Nie, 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 nie. Uciekaj. O. Dobra, jest, jestem. Czemu ja mam tak mało jedzenia? No zabijaj się. Dobrze. Dobra, ostatni chleb trzeba zjeść, aby przeżyć. Dobra, popatrzę, co tutaj jest. Nic ciekawego. Zrobię te pochodnie. Oj, wyrzuciłem je. W drugą rękę, dobra. Dobra, nic ciekawego. <coughs> Na tą chwilę to ta miejscówka wydaje się słaba bardzo. <gasps> Złoto! Dobra, złoto tutaj jest, ale jak my się potem stąd wydostaniemy? Nie mam już jedzenia, muszę być bardzo ostrożny. Wybuchnij. Uff! Jest żelazo. Nie wziąłem craftingu. Dobra. Poświęcę swoje surowce, aby stworzyć... O nie. Ale ja się na to nie przygotowałem.
Ech. Dobra, pozwiedzamy sobie po prostu kopalnię. Jak ja się stąd potem wydostanę? Nie, ja się wracam, ja się wracam, widzowie. Żelazo. Dobra, skocz. Dobra, muszę się stąd wydostać. Dobra, boom. Jestem totalnie nieprzygotowany na tą wyprawę. Muszę się bardziej przygotować następnym razem. No niestety dynia musi zostać poświęcona, aby się stąd wydostać. O, andezyt. Totalnie niepotrzebne. Nie no, creeper. Koniec, koniec, koniec. Koniec. Ech. I takie próbowanie przejścia tego Minecrafta. I mój największy przeciwnik mnie zabił. Wybuchnij. Tam są moje itemy. Tam jest mój największy przeciwnik. O! Dobra. Szybko, proszę. Muszę stąd uciec. Dobra, mam jeszcze andezyt i ziemię. Tak, to mi wystarczyło. Oj. Kurde. Mm, może tak. Aj, no ja się sam zabiję za chwilę. Dobra.
Dobra, muszę poświęcić bruk. Dobra, let's go. Jestem już na powierzchni. No. Kurde, o dobra. Dobra, mam złote jabłko. O, w ogóle ja mam złote buty. Dobra, jest, jestem. Ech. No, nie, no następny. Po mnie. No nie, no zapomniałem. Prawie, bardzo mało mnie dzieliło, bym zginął. Mój największy wróg. Jestem taki dead. Jestem taki dead. Dobra, daj mi to zgniłe mięso, już nie wiem. No i mnie otruło, to jest mega duża szansa, by mnie otruło. Ej, ja chciałem zjeść oko pająka, przecież to by mnie zabiło. Prawie. Złotego jabłka teraz lepiej nie używać. Już więcej mi się raczej nie odrodzi zdrowia. Nie mogę odpoczywać. Szkielet. Creeper. Nie! Pół serca. Wiedziałem. Znowu mój największy wróg. Ja nie wiem, co się tutaj dzieje. Tylko przejść tego Minecrafta i już. Ja nic więcej nie chcę. Dosłownie. Dobra. Szybko. Dobra, zgniłe mięso nawet mogę zjeść, dobra. Tylko gdzie jest mój największy wróg? Tutaj. Dobra, uciekam, uciekam, uciekam. Dobra. Muszę zjeść. Mogę iść spać? Nie no, super. O kurde. Ja ciebie nienawidzę. Nie no. Naprawdę? Ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem. Ja nie wiem. Mam zgniłe mięso jeszcze.
Nie no. Zginę. Dobra, ja nie wiem, co w tym odcinku tak naprawdę zrobiłem. Zginąłem dwa razy. Ech. Dobra, drugi crafting stawiam. Dobra, zabiję tego szkieleta. No super! Super, super! Super! Nie no, jeszcze więcej. Dobra, będę ich spamił. spamił. Jak jakiś bezmózg, będę w ich spamił, bo nie można. Nie no, nie no, super, super, super. Jeszcze więcej. O, niespodzianka. Nie udało się, dobra. Niespodzianka. Nie! Jest! Mogę pójść spać. Nie no, super. Dziękuję, Creeperze. Naprawdę Creeper mi uratował życie po raz pierwszy. Naprawdę, Creeper. Dzięki. Dobra, trzeba odbudować tutaj teren. O, jeszcze... To dobra. Ej, dobra, ej, dobra. Ej, Creeper mi dał dobry pomysł. Creeper dał mi dobry pomysł. Siema. Kup. Dobra, pomóż mi trochę, Creeperze, z tym moim pomysłem. Chodź tu. Nie, ale żebyś mi nie wybuchł mi domu. O nie, no trochę źle go wybuchłem, ale dobra. Że po prostu, aby mi zombiaki nie wchodziły, ani nic. To zrobię ochronę. No zresztą mi jeszcze te będą wchodziły. Eee... A, szkielety mnie będą strzelać, no tak. To jakoś to się nie obronię.
O, tutaj jest ten krater. Dobra. O, tutaj jest ten z poprzedniego odcinka te wejście. O, skończyło mi się. Ej, jakby tutaj zombiaki wchodziły. Ale nie, to źle wtedy. O, dobra. Tutaj jeszcze oczyścić, aby coś mi nie wskoczyło. No i dobra, jedynie teraz ja mogę wskoczyć. Teraz trzeba trochę odbudować. Dobra, trochę odbudowane. A resztę to ziemią. Pół lepiankę będę miał. Zresztą po co mi te drzwi? Kurde, źle je postawiłem. O, dobra. Po co mi te drzwi? Zresztą mogę je tak otworzyć? Nie, nie da rady wskoczyć. Nawet ja nie umiem wskoczyć. O no, i tylko stracę sobie życie. A czy można tak... <gasps> Weszłem, dobra. Dobra. Fajny <laughs> domek. Śmiesznie wygląda. Dobra, i teraz pora pozdobywać surowce, bo dosłownie ja nic nie mam. Dosłownie ja mam zero wszystkiego. Dobra. Teraz sobie tworzę... O nie! Otworzę drzwi. I uwaga. Oj. To trzeba tak... Aj. Już mam na to sposób, tylko trochę nie wyszło. <clears throat> To trzeba raz. No i nie może mnie właśnie to zatrzymać. No jak? Jak ja zginę sam przez siebie. Dobra.
Trochę baraniny. No i dobra, i teraz. Raz, dwa. Raz, dwa. Oj, prawie byłem. Dobra, jeszcze raz. Raz. Oj. Raz, dwa. Aj, no czemu? Czemu to wcześniej zadziałało, a teraz nie? Dobra, trzeba to inaczej. Dobra. Nie, no ten mój domek jest jakiś... Dobra, wejdę widzowie do tego domku. O, i kończę odcinek. Dobra. O. Ziemia przepuszcza światło, przynajmniej mam jaśniej w domu. Dobra, widzowie, no to ja już kończę odcinek. Dużo się stało, dużo się nie stało, dużo zginąłem. No i słabo. Po y, odcinku może sobie trochę tam pozdobywam coś może, żeby mieć na następny odcinek przygotowane przedmioty, ale tak to ja nie wiem.